Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym vlogu. Dzisiaj próbujemy trochę podratować nasze pszeniczki ozime. Jest godzina, no już prawie zaraz będzie dwudziesta, trochę się wiatr uspokoił. Temperatury są w porządku, przymrozku się nie spodziewamy, więc troszeczkę zasil-, zasilamy nasze pszenice. Zasilamy. To jest może zbyt duże słowo. Jak na ekologię, to jedyne, co możemy zrobić w tej chwili, to wylać aminokwasy i pierwszą dawkę humusu ekologicznego. Prędkość robocza cztery bary. Prędkość robocza cztery bary. Prędkość <laughs> robocza cztery przecinek siedem kilometra na godzinę. Ciśnienie cztery bary. Końcówki zwykłe sto dziesięć stopni, zero cztery. Także daje nam to wydatek w tej chwili tam czterysta trzydzieści litrów na hektar. Pszenica rokuje w tej chwili na jakieś trzy i pół tony z hektara. Natomiast jeżeli nie będzie wody, to nie będzie nawet dwóch ton. Taka jest prawda. Ona już od tygodnia praktycznie stoi w miejscu. To już jest skorupa. Zobaczcie, tego nawet nie można ruszyć. To jest skorupa. Wilgoci nie ma w ogóle. Ciężko w ogóle tutaj mówić, czy ja jestem, jestem w stanie. Ja nawet nie jestem w stanie się dokopać. Dalej. Musiałbym chyba łopatą. Także no naprawdę, jeżeli chodzi o wilgoć, jest słabo. Lejemy tak. pięć litrów na hektar Humus Active z Ekodarpolu. To jest jakiś tam dolistny, doglebowy bionawóz marki Florovit, do-, dopuszczony do gospodarstw ekologicznych. Dajemy go w dawce pięć litrów na hektar. I tu nam chodzi głównie o te lewoskrętne aminokwasy, te sławne, tak gdzie wszyscy mówią, jak ratujemy zboża w stre-, stresujących sytuacjach i będziemy teraz dawać aminokwasy. Mój wierny Kula ma korusia, a ja mam M-kę. To jest, to jest kotek, patrzcie, o, tylko się nie wycieraj w te aminokwasy. To jest nasz kotek, który on się zachowuje jak pies, nie? Tylko ze mną w traktorze nie jeździsz. No to króciutka e, prezentacja zestawu. No, polska myśl techniczna. Balast sześćset pięćdziesiąt kilo plus ponad sto kostki. E, ciągnie bardzo stabilnie. Także kurczę, wiecie co, tak jak mówiłem mm, o tym tuzie, wydaje się, że trzeba wykombinować jakieś takie e, bardziej cywilizowane dociążenia te sto kilo i ten tuz chyba jest niepotrzebny. Mm, skoro sobie tak ciągniczek ładnie daje radę. E, obiecałem, że powiem parę słów o e, opryskiwaczu.
Jaka jest nasza opinia? No musimy sobie tak powiedzieć szczerze, to nie jest high-tech technology, także tutaj są bardzo proste rozwiązania. My się przesiedliśmy z opryskiwacza bardzkiego sześciusetlitrowego w pełni ręcznego, czyli tam rozkładanie, wszystko, wszystko było ręczne, który kosztował trzy tam siedemset, także to i tak jest dla nas jakiś tam przeskok do przodu. Natomiast te gospodarstwa typowe, konwencjonalne, które mm, mają troszeczkę więcej hektarów, to taki opryskiwacz to mogą wyśmiać. No ja się wcale im nie dziwię. Opryskiwacz jest chyba najczęściej używaną maszyną w gospodarstwie. Akurat u mnie tak nie jest, więc przyszliśmy z Bardzkiego na Tadlena. Jesteśmy zadowoleni. Natomiast jest kilka rzeczy, za które Tadlen powinien dostać pstryczka w nos od klientów i to powinno być po prostu natychmiast poprawiane przez nich. Pierwsza rzecz. Spójrzcie, tutaj były sworznie, na które no, zakładamy kulę. One były bardzo długie. Tu gdzieś było nawiercone w tym miejscu, gdzieś było nawiercone otwór na zawleczkę. No i teraz sobie wyobraźcie, że lejąc tysiąc litrów A S L-u na tak wysuniętym yy, sworzniu, no niestety zaczęło się wszystko giąć. No trochę, trochę to jest niepoważne, to za-, zawsze powinien być przy projektowaniu współczynnik bezpieczeństwa. Yy, mo-, może rzeczywiście może tysiąc dwieście kilo w beczce to jest za dużo, ale z drugiej strony yy, nie było ani płynu do mycia, ani do rozwadniania, które też tam parę kilo odciążyło. A druga rzecz, no jest, tak jak mówiłem, jest współczynnik bezpieczeństwa podczas projektowania. To nie może od dwustu kilo i osiemdziesięciu hektarów się po prostu wyginać. Więc trzeba było tutaj naciąć, skrócić, wywiercić nowe otwory. No i teraz powinno być wszystko w porządku. No i drugi buber, który po prostu mnie irytuje niesamowicie, to jest tutaj cała ta tutaj rozdzielnia z przewodami hydraulicznymi do sterownika. Zobaczcie, tu jest parę przewodów. To pracuje razem z całą belką, także to nie jest, to nie jest jakby w jednym miejscu, tylko to pracuje razem z, z belką. Jak podnosimy, to idzie na dół, jak podnosi, podnosimy, to idzie do góry, jak opuszczamy, to idzie na dół, tak? No i tutaj idzie do kabiny cała ta wiązka przewodów. Spójrzcie, jaki to jest szajs. Przewody są tak krótkie, że nie możemy puścić je tutaj w te zaślepki gumowe, tak żeby kabina była szczelna. Tylko musi być cały czas chyba uchylona. No i to i tak jest mocno gdzieś tam naciągnięte. I powiedzcie mi, jak to teraz, mając gospodarstwo konwencjonalne, pryskać opryskami. No nam to bardzo nie przeszkadza, bo mamy nawozy ekologiczne, no ale no serio? No to tak naprawdę było trudno, no przynajmniej pół metra, ale to powinien być przynajmniej metr dłuższy te przewody. No ja rozumiem, że tniemy koszty, no ale to nie może iść w ten sposób. A co, a co jakby był ciągnik większy? Tak? No przecież oni każą tutaj do tego opryskiwacza montować Montować, znaczy montować, agregować ten opryskiwacz z ciągnikiem dwustukonnym, to w ogóle jest <laughs> jakiś, jakiś śmiech. Także, także no to, to mi się bardzo nie podoba. No wiadomo, to jest prymitywne rozwiązanie, rozkładanie, blokowanie, poziomowanie, także to są takie jakieś proste rzeczy. I do tego tutaj elektrozawór, tylko włączanie, wyłączanie. Można, można sobie to wymienić na całą, cały komputer sterujący wszystkim. No wiadomo, to były, to były kolejne koszty. My tak jak mówię, no, bardzo mało używamy tego opryskiwacza, a kontrola sekcji to dodatkowy wydatek, dość duży. Wszystko na elektrozaworach. Poza tym w gospodarstwie konwencjonalnym nie wypada, robiąc oprysk, czy skracanie, czy tak dalej, jakiś tam inny zabieg, no to nie można sobie pozwolić na to, żeby robić takie nadkładki, jak my sobie możemy pozwolić to w ekologicznym, w ekologicznej uprawie, nie, nie, nie używając jakichś tam mocnych, mocnych czy to nawozów, czy oprysków. Zwłaszcza, że na przykład A S L, jedyny, który może poparzyć nam te uprawy, będziemy stosować przedsiewnie. Uważam, że to najbardziej odpowiednia metoda. Ewentualnie będziemy w małej dawce na początek po, po wiośnie dawać. Bo to jest taki jeden z tych takich bubli, które nam się bardzo nie podobają. Mm. Wiadomo, tutaj są siłowniki od otwierania hydraulicznego. Tu mamy dławiki. Trzeba było to wszystko podregulować, bo przy fabrycznych ustawieniach otwieranie, otwieranie belki wiązało się z tym, że mieliśmy wrażenie, że ten, ta belka po prostu przy trzecim czy czwartym otworzeniu po prostu wyfrunie w powietrze i się połamie. Tak to gwałtownie następowało. Natomiast teraz jest przydławione. Z drugiej strony też trzeba było wszystko regulować, także no nie wiem, mm, oni to chyba tak tylko otwierają na placu idealnie równy, nie sprawdzają to w innych warunkach. Przy pierwszym uruchomieniu maszyny, jadąc pod górę, a tu mamy górki, no po prostu belka zaczęła się składać w literkę V, tak? No to nie o to chodzi, żeby z piętnastu metrów się zrobiło może najlepiej dziesięć. Więc trzeba było tutaj regulować, wykręcać te śruby, tak? I tutaj regulować, żeby ona się otwierała i się nie składała podczas tam jakiegoś większego pochyłu. No i tu jest taki problemik przy takim przydowieniu, jaki w tej chwili mamy. Jak chcemy składać belkę, ciągnik jest ustawiony w ten sposób, że belka się składa jakby pod górę, <laughs> to nie ma, nie ma siły jej złożyć, więc trzeba się odpowiednio ustawić. No ale lepiej to niż ją połamać przy rozkładaniu, tak? E, ogólnie poziomuje się bardzo ładnie. E, bardzo ładnie działa pompa. E, tu jesteśmy bardzo zadowoleni i z pompy, i z, jakby z precyzji, bo tyle, ile ustawimy według tam tabelki, to e, tyle jest wypryskiwane w rzeczywistości. E, tutaj się nic nie zatyka, naprawdę bardzo ładnie wszystko pracuje, jesteśmy bardzo zadowoleni. Zobaczymy jak z trwałością. To było na razie tyle bubli, które tutaj złapaliśmy, znaleźliśmy. Opryskiwacz wart swojej ceny? Myślę, że tak, no kosztował około dwadzieścia tysięcy netto.
Nie, nie jest dużo, nie jest mało, jak na nowy sprzęt. Wiadomo, trzeba byłoby dołożyć kolejne dziesięć, żeby go sobie lepiej skonfigurować. Natomiast dla nas w zupełności wystarczy, na tą chwilę oczywiście. No co mam powiedzieć, no widać, że to jest polski opryskiwacz, to nie jest zachodni. No ale też widać po stanie konta po zakupie, tak? Nie, nie ma przyciągu i nie słychać echo, jak się logujemy na konto bankowe, tylko coś tam jeszcze zostało na jakieś inne rzeczy. No trzeba zawsze mierzyć siły na zamiary. No i to by było, to by było chyba na tyle. No widać, te materiały są gorszej jakości. Szczególnie, nie wiem, jeszcze, jeszcze dużo, dużo musi upłynąć wody w rzece, żeby się Polacy nauczyli prawidłowo lakierować, lakierować elementy. W moim Pottingerze, no już można powiedzieć sześcioletnim, na przykład w bronie wirnikowym, lakier lepiej wygląda jak tutaj po trzech miesiącach użytkowania. No, no słabsze, słabsze, słabszej jakości są te materiały. Oby działało, jak popracuję z osiem lat, bez jakiejś większej awarii, to będziemy zadowoleni, wtedy będziemy mogli rozglądać za czymś innym. Tak mówię, no, cztery lata temu kupiliśmy Barskiego, cztery lata popracował, sprzedaliśmy sąsiadowi, sąsiad jest też bardzo zadowolony, sobie tam podremontował, oby mu służył jak najdłużej. My przeszliśmy na ten, mam nadzieję, że dalej będziemy się rozwijać i uda nam się to jakoś kiedyś zmodernizować. Dobra, kończę, do, idę do roboty, na razie, cześć.